Hej, hej, dzień dobry, Noyan z tej strony, witam was wszystkich serdecznie i zapraszam na seans. Mam dla was dzisiaj bitwę, którą rozegrałem naprzeciw Tuffgamerowi w najnowszym D L C do Total War Saga Troja, czyli Ajas i Diomedes. Zatem ja poprowadzę armię Salaminy, dowodzoną przez wodza Ajasa, a tu w armię Argos, dowodzoną przez króla Diomedesa. Co się wydarzyło? Ktoś kogoś zaskoczył? Kto wygrał? Oglądajcie i sami się przekonajcie. No dobra, no to znowu ja biorę Ajasa, podobnie jak w meczu wcześniejszym, który jest dostępny u Tuffa, więc jakbyście chcieli zobaczyć jego perspektywę, to oczywiście link w opisie. Dobrze, no już troszkę się, się poznałem na tej frakcji. Dysponuje ona rewelacyjną piechotą, ale niesie ze sobą spore konsekwencje finansowe i to się, kurczę, odczuwa, więc troszkę, no nie wiem, skromnie może pójdę w tym meczu, może to nieco zmieni ostatnie bitwy, znaczy się przebieg bitew, bo to ostatnie to nie tak zakolorowo przebiegły.
No Argos, tak. Ciężki tutaj jest orzech do zgryzienia w postaci Salaminy. Naprawdę Salamina doborową piechotą dysponuje, no ale tutaj jak już <laughs> trzy, po trzech bitwach się dowiedzieliśmy, że Ajas no, nie ma szans z Diomedesem. Zobaczymy, czy uda mi się to wykorzystać.
Tak, zdecydowanie Diomede, znaczy się Ajas potrzebuje wsparcia, bo jeden na jednego całkowicie go deklasuje frakcja wroga, czyli Argos z Ajasem na czele. No i co ciekawe, moja frakcja cechuje się tym, że ma doborowe jednostki. Takie, taka zakładka jeszcze pod mitycznymi. I to są naprawdę, muszę przyznać, rewelacyjne niektóre jednostki, ale też bardzo, bardzo drogie i limitowane, bo to można, zdaje się, dwie wziąć z tego typu. No i tak, czego mi wcześniej zabrakło? No właśnie, już wiem, czego mi zabrakło. Czym zyskujesz dużą przewagę w późnej grze, czyli oczywiście mobilności. Rydwany to jest ból mój największy. Niestety. Troszkę procarzy. Hmm. No powiem ci, że aż korci mnie w te harpie zainwestować, co one tam w, w lesie zrobiły, no to aż się zaskoczyłem, bo naprawdę bardzo mocne.
Tak, tak. No, tam była starszyzna centaurów chyba, czy ta jednostki, taki odpowiednik, bo tam Salamina ma chyba dostępne te jednostki.
Tak. To był chyba szlachetny strach Stratichos, ale starszyzna, starszyzna też jest. No i muszę przyznać, posiekali, posiekały harpie ostro tą starszyznę. No to kurczę, czemu by nie spróbować?
No i nie wiem w sumie, czy jest sens iść w taką tańszą piechotę, bo zauważyłem, że ona się bardzo szybko łamie. W tej grze morale, dyscyplina naprawdę bywa krucha, jeśli nie zainwestujemy mocnej kieszeni, mocnej sakiewki do wyboru tychże wojaków, więc na to też w pierwszej tak naprawdę uwadze zwracam, znaczy w pierwszym rzutu okiem zwracam uwagę na morale jednostki, bo to bywa bolączką nierzadko.
No ja tutaj teraz idę w ilość, ale będę miał doborowe jednostki. Także zobaczymy.
No właśnie też sobie liczę, jak to tam wygląda. No i kurczę, ja mam taki problem w każdym Total Warze na multi, że ciężko, że ciężko jest mi się zmieścić tak naprawdę z limitem w skarbcu, bo lubię pójść w te takie droższe jednostki, to nie, najczęściej skutkuje tym, że no nie mam później czym walczyć, bo no, tego jest za mało wszystkiego. No ale trzeba jakoś to sobie dobrze zaplanować. No to jeszcze chyba na dogryweczkę. Może coś, coś. A, coś takiego. No dobra, ja byłbym chyba gotowy. No i mamy mapkę Wyschnięte Jezioro, jak widać. Wcześniejsza była rewelacyjna, ta, którą u Tuffa macie możliwość zobaczyć. Naprawdę świetna się trafiła, duże, gęste lasy, jeszcze taka fajna rzeczka na środku mapy, która no była...
Tak, bardzo malownicza.
Tak, która właśnie dawała fajne możliwości strategiczne. A teraz jezioro wyschnięte. No zobaczmy, zobaczmy, co to sprawi. Widzę, że są duże niziny na środku mapy. No i to pewnie też będzie polem bitwy. Okej, a to już jesteś gotowy, kurczę, nie zwróciłem uwagi. To też już daję ptaszka. No i sporo już po miniaturce, bo mi się oczywiście to dłużej ładuje. Widzę, że są fajne laski. Pewnie ciekawe, czy po raz czwarty znowu nasze jednostki na vanguardzie, czyli jakby na rozmieszczeniu takim dalszym.
Tak, się spotkają.
No właśnie, czy się spotkają, bo ostatnio dosyć często to się zdarza. No i widzę mapka fajne. Kurczę, mamy tło, góry. No bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Dobra, no i faktycznie jest to wyschnięte jezioro. I tutaj zobacz, mamy jakiś minus, że chyba się męczą szybciej, bo jest taka taka ikonka, jakiegoś bagna na środku. No to ja bym to, kurczę, szerokim łukiem ominął. <laughs> Dobra, to weźmy tak.
Harpie mogą mieć specjalną rzecz, ale to jest ryzyko, to jest ryzyko. Kraci mnie znowu <laughs> wystawić dalej, no ale tym razem, no nie mam...
<laughs>
Gdyby, kurczę, po tej mojej prawej był lasek, no to byłoby dużo, dużo lepiej. Dobra, w każdym razie sobie pokażmy statystyki, no i zobaczmy te jednostki. Co my tu mamy? Dużo ciężkich jednostek. Ci włócznicy Salaminy są naprawdę rewelacyjni. Ciężcy, mają fajne obrażenia. Dobrzy do przyjęcia na klatę.
Ja mam tutaj taki rozterek pełny, że tak powiem. I jazda, i harcownicy konni, i Minotaur. Cię zaskoczę tutaj, bo tak brałeś często, tym razem, tym razem ja się zdecydowałem.
O, Minotaur, no to kurczę.
Zobaczymy. Rydwany też oczywiście muszą być, ale tym razem lekkie rydwany.
Lekkie, no właśnie lekkie mogą mieć ciężej, żeby ciężką piechotę pokonać, ale no są o wiele mobilniejsze.
Ale jest też niespodzianka.
Słucham?
Jest też niespodzianka dla ciebie, zobaczymy.
O kurczę, już się, już się boję, czy to mi coś z pleców nie wyjedzie, chociaż nie widzę żadnych lasów na plecach, gdzie jest możliwość, żeby się rozmieścić. No zobaczymy, zobaczymy. Ja już chyba zaraz będę gotowy, ale jeszcze tutaj się zastanawiam, co z tym bagnem zrobić, kurczę, no bo to bagno, no, wydaje się być takie mało przystępne. Ja się...
Tak, ciekawe, ciekawe jak to, to, to kolejna mapka ciekawa, która też, y, ukształtowanie terenu może mieć znaczenie. Bardzo fajne są te mapki.
O, widzę, że się obaj chamsko ustawiliśmy, nie chcemy przez to bagno przejść, no to tak, teraz się by pogrupować, no i czas to jakoś ominąć, bo to bagno bardzo szarże, powiem ci, e, zaniża. No to tak, wojacy, do boju, przegrupujmy się, no ale faktycznie jak tu zwróćcie też uwagę, no te mapki w Troi i ogólnie modele no, jednostek w nowym D L C są naprawdę rewelacyjne, bo są to unikatowe, całkowicie modele zrobione od zera, a nie tak typowo e, zremodelowane i to się tutaj bardzo odczuwa.
Tak, naprawdę. Zwłaszcza bardzo fajne są jednostki. Bardziej mi się podobają jednostki Salaminy. E, te doborowa piechota ich super wygląda. Tacy przerośnięci. E, dużo wyżsi niż, e, standardowi żołnierze, że tak powiem.
Właśnie tutaj postaram się pokazać.
No warto się przyjrzeć. Warto się przyjrzeć, super to wygląda.
Chociaż chyba akurat nie mam tego oddziału, ale i tak, i tak ci, których mam, to no, jak giganci klasyczni. Chociaż nie, to chyba tak, to są chyba ci wyżsi też. Nie mam tej piechoty nieco mniej liczebnej, tego tak zwanego muru Ajaxa chyba, tak? Czy jak on się nazywa? Ajasa? Oni to wiem, że kurczę, kozaki naprawdę. No i tak, fajne masz wzgórze.
Wróg wypatrzył nasze ukryte jednostki.
Znowu masz fajnych procarzy z Lokrydy, specjalny zasięg sto dziewięćdziesiąt. No, wydaje mi się, że moje syreny tutaj mogą mieć problem z twoimi jednostkami strzelającymi, ależ się nadziałem tutaj, teraz na twoją jazdę.
No właśnie specjalnie tam ustawiłem jeszcze dosłownie na wsparcie te harpie całe, bo wiem, że te harpie no naprawdę świetnie sobie spisują.
Może się uda coś.
Ojoj, tylko czemu tutaj w moich oni obrzucali? Nie, dobra, do tyłu panowie, do tyłu wycofujemy się. No i tak, co my tutaj mamy? Jest to wzgórze, no i jak tam u ciebie z dystansem stoi? Widzę jeden oddział proc. Nie, chyba nie za dużo tych proc, tak mi się wydaje, chyba że są skitrane. No to możliwe, że uda mi się jakoś z tej górki ciebie sprowadzić na niziny. No to byłoby bardzo przydatne. Konni oszczepnicy u ciebie, tak? Kurczę.
Kurczę, boję się, że miałem tu niespodziankę, ale kurczę.
Się troszkę się inaczej rozstawiłem niż pewnie myślałeś, tak, tak no właśnie na chama obok tego bagna, żeby w nie nie wejść, bo no obawiam się, że bitwa na tym bagnie mogła być fajna, gdybyśmy w sumie no w danym momencie się na nim znaleźli, bo ten, który musiałby przez nie przejść, to na pewno miałby, znalazłby się w ciężkim położeniu.
Tak. Bardzo.
Czy nie, czy jest sens w ogóle? A, chyba puszczę te tyły. No dobra, moje proce, jaki wy macie zasięg? O, już widzę, że macie syrenki, o kurczę, nieliczne oddział, jakie wy macie statystyki? No dobre, dobre, ale troszkę mało. Ciekawe, ile kosztowali, drodzy byli? Drogie były te panienki?
Syreny, no tak chyba około ośmiuset.
O kurczę, no to ciekawe, nie? No bo no widzę, że sporo amunicji straciłem teraz, bo dosyć sporo widzę, że ich, znaczy dosyć dużo, za dużo tych nie ma w oddziale.
O, ale mają.
Dobra, piechota ciężka. Do przodu, jak tam tyły to wygląda, tak? I najgorzej, ale to bagno troszkę mi, że tak powiem, zabiera możliwość uderzenia z lewej flanki. W ogóle ta muzyczka w Troi jest taka, nie wiem, taka energiczna, prawda?
Twoi wojownicy dostrzegli ukrytych przeciwników.
No niestety moja zasadzka się nie uda i muszę przerzucić siły, ale to są chyba szybkie oddziały, pewnie on, powinno się udać. No i czy teraz się uda złapać te rydwany? Ja użyłem na nich umiejętności syren.
No właśnie widzę, że są poza kontrolą.
One muszą zaatakować.
Kurczę, blade. Właśnie.
To nie wiem, czy to przypadkiem mi nie wyjdzie na złe.
Twoi wojownicy tracą ducha.
No bo tak aż uciekli z tego, z tej walki w zwarciu. No zobaczymy, zobaczymy. Dobra, no to czas na już taką walkę typową. Postaram się jakieś zbliżenia zrobić. Niestety nie mam, nie dysponuję D L C z efektami krwi, co akurat posiada tu, więc te bitwy nie będą aż takie soczyste, jakby się mogło wydawać. Ale i tak, i tak. Naprawdę fajnie to wygląda. To e, troszkę mi się ta mapa, powiem ci, kojarzy z grą Assassin's Creed Odyssey. Tam też były takie właśnie tereny greckie, takie jednocześnie ładne pejzaże, ale, ale i srogie wieżyny.
Ej.
Te drugie rydwany. Duży problem. Dobra. Dawaj, Ajaksie.
O, pojedynek.
Spotkajmy się.
<laughs> Tym razem ja nie mam rydwanu, nie wiem, czy ty się wyposażyłeś. Ja akurat oszczędniej troszkę poleciałem, bo to zawsze dwieście złotych nie jest to dużo. Natomiast i tak dosyć szybko z niego się schodzi. No to co? Głaz. Może uda się trafić. Zobaczmy. Przekonajmy się. Widzę, że no faktycznie masz tą, tą, widzę już tą twoją zasadzkę. Powiem ci, że wcześniej nie widziałem, dopiero teraz ona mi się pokazała.
Twoi wojownicy rzucili się do ucieczki.
No zobaczmy. Pojedynek Ajaxa. Obydwaj teraz e, no, spieszeni. W tym poprzednich bitwach używaliśmy rydwanów. No i w centrum. No powiem szczerze, że Diomedes przypomina mi Achillesa w ogóle w walce. Fajne ma te animacje.
No właśnie fajne, taki mniejszy, zwinniejszy, ma tam tarczę, miecz, więc de facto no jest lepszy faktycznie w zwarciu niż taki już bardziej opancerzony, znaczy bardziej, bardziej większy taki, prawda, e, Ajas, no, który jest raczej antypiechotny niż tak typowo.
Oj, nie zdążyłem zaatakować.
No, tylko widzę, że to jest jedna rzecz, która mnie bardzo niepokoi. I on mi lekko, o właśnie, mi się zapomniało. I to może skutkować czymś niedobrym, ale widzę, że już mój rydwan, no właśnie ciężki rydwan cechuje się tym, że no jest rewelacyjny, kiedy dojdzie do walki ciężki na lekki rydwan. Dobra, to ostrzeliwuję. No i taki tutaj kociołek zamykam powoli. Powoli kociołek zamykam.
No, czy uda mi się te twoje proce złapać?
No właśnie, uda się, uda się. Zawsze o tym zapominam. Znaczy zapominam, zawsze jakoś tak się zdekoncentruję na sam koniec i <laughs> niestety ten swój dystans szybko tracę. Ale tak w zwarciu mi się wydaje, że faktycznie odczuwa się tą jakby przewagę, prawda, e, Ajasa, Salaminy, że oni mają jednak tą piechotę no nieco lepszą.
Straciliśmy jednostkę.
Dobra, to teraz na to na lewo. Dobra, jak tam ten dystans, co? No leży chyba i kwiczy, chociaż w sumie aż takiej tragedii nie ma. Jeszcze harpie doślę. Ale to z kolei kolejny oddział dosyłasz. No właśnie, i to będzie bolączka.
Martwię się o twoje jednostki. O właśnie, teraz je zauważyłem, te, tych rydwanów. Ale są tu, no właśnie, nocni łowcy, obawiam się, że mogą być trochę za słabi. Ten jeszcze sobie radzi Minotaur.
No, no właśnie, chodziło o te proce, zobacz.
Ej, czyżby Ajax w końcu, w końcu trzecia bitwa jakoś daje radę z
Na Ares twoi wojownicy odzyskują animę.
Teraz
Diomedesem, czy mi się wydaje? Jakaś wyrównana y, póki co jest sytuacja.
troszkę się przyznam, że przez krótki czas wspierali go moi szermierze, to może dlatego, chociaż no, aż tak raczej krótko tam zagrzali.
Ale mi zniszczyłeś y, te jazdę tymi procarzami.
No te proce naprawdę fajnie się
Są naprawdę.
w końcu spisały.
To nawet w zwarciu. Mam jeszcze jeden oddział jazdy, może mi się uda coś nim zdziałać, ale obawiam się, że ta bitwa to już nie do odratowania.
No chyba...
Dzielnie walczy. No zobaczmy, odpalmy Aristeę u Diomedesa, może to troszeczkę zmieni,
Jedna z twoich jednostek wyczerpała zapas amunicji.
ale tutaj jeszcze twoja szarża dzikimi wojownikami centaurów na plecy mojej jazdy. Obawiam się, że twoi procarze już tu wymiotą.
No chyba, chyba faktycznie sobie tam radzą nie najgorzej, ale ten twój Minotaur no cały czas jest zagrożeniem. To przepraszam, że nie pokazuję za często zbliżeń, ale ja mam tak, że się dosyć mocno skupiam podczas tych bitew.
No już teraz nie, już powiem ci, że już zabiera się do domu.
Właśnie jeszcze chcę się upewnić, żeby na pewno <laughs> nie powrócił Gagatek.
O, teraz wrócił, <laughs> ale jest pod ostrzałem masakrycznym.
Twoi wojownicy odzyskują
Dobra, tam jeszcze na tyłach widzę, że ścigają ci twoi nocni łowcy moje harpie. No, ale w końcu doszło do walki. Dobra, jak to wygląda w zwarciu? No już ten las. Chyba go tam co nieco przechwyciłem.
No i czuję, że to już jest chyba porażka.
Ale bez zmian oczywiście Diomedes.
Porażka Achajów, znaczy Achajów, po, po, po jednej i po drugiej stronie Achajowie, ale Argos chyba tutaj ustąpi.
O właśnie, Grecy tu i tu. No ale no bez zmian jednak Diomedes, Ajasa no tutaj likwiduje się. Postaram użyć niezłomności, żeby on nie spanikował, bo często kiedy no te jednostki mają niewiele życia, to lubią się łamać i to bywa nierzadko powodem przegrania, właśnie morale niskie. Ale na honorowo już do końca niech walczy jeden na drugiego, nie będę go wspierał. <laughs> Niech się dzieje wola bogów greckich. Dobra, do boju.
Szarża teraz Taura.
Może troszkę pokażę tą walkę, bo też jest nie za dużo.
Już czuć smak zwycięstwa.
Ale cóż, akurat trafił w niezbyt liczny oddział.
No ta tarcza jest akurat świetna. Pana Ajasa.
No i chyba, i chyba, i chyba zwycięstwo twoje.
O, nie, nie właśnie, nie zdążył go dobić Diomedes.
Piękna bitwa.
No i finalnie kadmosowe, bo kadmosowe, ale jednak udało się zwycięstwo.
No muszę przyznać, że tu nie wpadłeś w moją zasadzkę. Może inaczej by się bitwa potoczyła, gdybyś się nadział na tych nocnych chłopców na mojej prawej flance, którzy byli w lesie ukryci. No ale tutaj zmysł strategiczny cię ostrzegł, że ten, to bagno na środku <laughs> nie może nic dobrego.
<laughs> No właśnie, to już mi ono nie, pokaz- nie, po, nie pasowało od początku, ale powiem ci, że nie widziałem tych twoich nocnych łowców. Oni byli jakby cały czas niewidzialni, prawda? Oni to mają chyba taką umie- umiejętność.
Tak, tak mają umiejętność, że do ostatniej chwili byli Niewidoczni i chyba błąd mój, że za długo ich trzymałem tam w lesie po prawej stronie.
No właśnie.
Lepiej by to chyba wyszło, gdyby wcześniej podeszli i mogli oni po prostu podejść niewidoczni dużo bliżej.
Tak, no i też ta piechota Salaminy to jednak, no daje radę, raczej bez problemu, bo twoją jedyną taką w sumie odpowiedzią mogą być te, e, ci tacy wojownicy, jak oni się nazywali, ci najdrożsi tacy. Możesz mi przypomnieć nazwę?
Miecznicy z Argos, ale tym razem ja ich nie wziąłem. Wziąłem tu słynnych toporników. No i to chyba był problem. Ja wziąłem teraz dużo więcej lekkiej piechoty i ci rozbójnicy Argos niestety, niestety no nie dali radę przeciwko, przeciwko twojej tej cięższej piechocie, także piechota morska super z Salaminy, szermierze też, no i, no i tu się widać, jak to się skończyło, no w pogrom, w, to, w środku widać po kilach, w centrum, tylko jedna z ci moi słynni topor, topornicy troszeczkę więcej tu zabili. No harpie oczywiście, super, nie? To u mnie sto jeden.
Tak, harpie to, to jest rewelacja, naprawdę. To się wydaje, że tylko szczepy, ale w zwarciu równie potężna. Nawet mają tutaj e, solidna jednostka do walki wręcz. No, ale no tak na wstępny, no jakby takie podsumowanie, to widzę, że Salamina to takie jednostki cięższe typowo do walki, takiej frontalnej, a Argos bardziej do jakichś podchodów w zasadzie, takie nieco lżejsze jednostki.
Tak.
No i to, to można nimi fajnie wykorzystać, jakby taki, jakby dobrze nimi zaplanować taktykę, to można by zaskoczyć wroga.
Tak, no i w ogóle też Salamina, ciekawe, ciekawostka, bo ma dostępne te specjalne epickie jednostki. Tutaj wziąłeś tego wspaniałego Neoptolemosa.
Tak, tak, oraz jeszcze niestrudzonego Glaukosa, no właśnie.
Jest Tak, tak, to są specjalne postaci jednostki. No i to widzę, że też tutaj sto pięćdziesiąt jeden ten od...
I co najważniejsze, mają morale bardzo wysokie, na przykład dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt. Takie oddziały ciężej złamać, a kiedy ma załóżmy czterdzieści, no to już ta jego walka po stronie tego oddziału dosyć szybciej się kończy niestety.
Tak, tak. No i to super bitwa. Gratuluję zwycięstwa. No i co? Dziękuję bardzo za bitewki. Myślę, że jeżeli się uda, to fajnie by było jeszcze się spotkać. Może jakaś kampania Troi, jeżeli oczywiście widzowie będą chętni. Ostatnio trochę Troi tak podupadło na popularności, no ale może ten dodatek by coś zmienił.
No, czekamy, czekamy na sygnał w komentarzach. Jak również dziękuję za oglądanie, za słuchanie, no i za wszelkie wrażenia, które mam nadzieję dostarczyłem. Dostarczyliśmy oczywiście w bitwach. W każdym razie w opisie oczywiście link do raz, że kanału Tuffa, gdzie mamy drugą bitwę, kiedy to ja również gram Salaminą, ale tam nieco się inaczej to faktycznie ułożyło, sami zobaczcie, oraz do kanału Total War O R G, gdzie mamy tak naprawdę dwie bitwy. No i tam też się no, ciekawie faktycznie to ułożyło. W każdym razie z mojej strony to byłoby na tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę. No i może widzimy się.
Ja również dziękuję.
O, no i może widzimy się następnym razem. No, hej, hej.
Do usłyszenia.